No i cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie. Moi drodzy, czy słyszeliście kiedyś, e, czy słyszeliście kiedyś o takiej osobie, której określało się mianem, że jest to twardziel? Że ogólnie rzecz biorąc, zwykle tak nazywa się osobników męskich, ale, ale też często też kobiety się tak nazywa, że są twarde, tak, że sobie, e, że sobie, e, że sobie radzą. Moi drodzy, dlaczego w ogóle, dlaczego w ogóle omawiam ten temat? Bo pewnie się zastanawiacie, po co omawiam ten temat. Albo się nie zastanawiacie, nie? To też od wielu rzeczy zależy. Moi drodzy, dlatego, że wielokrotnie, dlatego, że wielokrotnie słyszałem ten termin, tak? Wielokrotnie słyszałem ten termin, tylko, e, tylko nigdy nie, nigdy nie za, za bardzo nie wiedziałem, co oznacza ten termin i tego, czego wymaga. I to jest słowo klucz. Tego, czego wymaga, żeby być, żeby być tak zwanym twardzielem pisanym w cudzysłów. Dlatego, że, dlatego, że moi drodzy, e, dlatego, że moi drodzy, każda cecha, którą nabywamy, czegoś od nas wymaga. E, możecie się ze mną zgadzać, możecie się ze mną nie zga-, nie zgodzić, ale takie jest moje odczucie, że każda cecha, którą nabywamy, e, wymaga pewnego rodzaju poświęceń i ceny. Na przykład, jeżeli chcesz być oszczędny, czyli że chcesz być oszczędny, oczywiście mówię o oszczędzaniu pieniędzy, to wiadomo, że możesz, że możesz stać się, że możesz stać się sknerą i dusi groszem. Jeżeli na przykład chcesz być, chcesz być twardzielem, to niestety, przynajmniej tak mi wtedy przyszło do głowy, że wtedy taka osoba, że wtedy taka osoba czuje obojętność wobec swojego życia i zdrowia. I nie wiem, czy wtedy, nie wiem, czy mam rację w tej kwestii, ale ja tak to odczuwam, tak, że, że taki, że taka osoba, taki, taki, taki typowy twardziel, tak, taki typowy twardziel, który zawsze, zawsze podoła wyzwaniom, zawsze, zawsze stawia czoło przeciwnościom i wychodzi z tego zwycięsko, czuj, może czuć pewną obojętność wobec swojego życia i zdrowia. Bo moi drodzy, moi drodzy, bo to nie jest tak, moi drodzy, to nie jest tak, że jeśli, że jeśli, że jeśli nam się mówi, żebyśmy byli twardzi, to to nie jest tak, że to od nas nie wymaga niczego. Każ-, każda cecha, którą nabywamy, czegoś od nas wymaga. Tak? Każda cecha, którą nabywamy, czegoś od nas wymaga. Nie wiem, dajmy na to, e, sprawa prosta. E, nie wiem, No i o, taki, taki rzuc, rzucę taki najprostszy przykład. E, chcę być kochliwy wobec kobiet? Fajnie. Tylko że wtedy, tylko że wtedy nie może, tylko że wtedy człowiek musi nabrać taką myśl, że nie chce być w związku. Nie wiem, przynajmniej ja tak, od, przynajmniej ja takie wrażenie odnoszę, tak? Oczywiście wiadomo, ja nie jestem wszechwiedzący i mogę się mylić, ale ja tak to odczuwam, tak? Że jeśli jakiś facet jest kochliwy i kocha wszystkie, wszystkie kobiety, to oznacza, to oznacza, że taki ktoś, przynajmniej w moim odczuciu, to oznacza, że taki ktoś, e, że taki, że taki ktoś nie wejdzie, w, nie wejdzie z nikim, jak to mówi się potocznie, w związku, tak? Że, te, że nie będzie miał żony ani, czy dziewczyny. Dlatego, że jest, ko- dlatego, że jest kochliwy, tak? I przeskakuje z kwiatka na kwiatek. I właśnie tą ceną, którą płaci za swoją kochliwość, jest to, że prawdopodobnie nikogo nie znajdzie. To oczywiście jest bardzo negatywne, co teraz powiedziałem, ale niestety właśnie chciałbym, o, ale niestety tak jest. Chciałbym właśnie uświadomić, jak pewne cechy, jak pewne cechy naciskają na nas do pewnych poświęceń. Nabierasz jakąś cechę. Tak, to tak jak powiedziałem z tym oszczędzaniem pieniędzy. Oszczędzasz pieniądze? Fajnie. To, to, to prawdopodobnie zostaniesz sknerą, dusigroszem yy, i tak dalej. Jest to, moi drodzy, przynajmniej dla mnie, jasne jak słońce. Yy, komuś może się to podobać, komuś może się to nie podobać, ale niestety, moi drodzy, prawda jest taka, że, e, że zawsze jak nabiera się jakieś cechy, nabiera się jakieś cechy osobowości, to, to, za, to, to, zawsze przy, to zawsze przy tym nabieraniu tych cech, zawsze przy tym nabieraniu cech idzie w parze pewne, pewne poświęcenie, tak? I, i to nie jest tak, moi drodzy, że teraz ten, ten e, myślę negatywnie czy coś. Może i myślę trochę negatywnie, ale to jest myślenie realne. Wiecie jak, wiecie, jak to się mówi, że każdy, e, że każdy pesymista to dobrze poinformowany optymista. I tak to właśnie jest, moi drodzy. Każda cecha osobowości, którą nabierzemy, wymaga od nas pewnych poświęceń. Komuś może się to podobać, komuś może się to też nie podobać, ale z drugiej strony, moi drodzy, czy, czy to, czy, to z drugiej strony to, czy to tak fajnie okłamywać samego siebie? Kiedy, kiedy widzę po sobie, że na przykład nabierając tej cechy muszę poświęcać, muszę coś poświęcać za to, gdybym siebie okłamywał, że tak nie jest, to też byłoby niefajne.
To wtedy byłaby nieszczerość wobec siebie. Tak? Już zresztą kiedyś o tym mówiłem. Ten, już kiedyś w którymś filmie właśnie na temat szczerości mówiłem, że okłamywanie samego siebie to i to jest znacznie inna ranga niż okłamywanie kogoś. I tak to, moi drodzy, przynajmniej z mojej strony wygląda. Więc bądźcie szczerzy wobec siebie i, i pamiętajcie, że jak nabieracie jakieś cechy charakteru, zawsze za tym idzie jakieś poświęcenie. Zawsze. Tylko często nie jesteśmy tego świadomi. Często nie jesteśmy tego świadomi, a ci ludzie, którzy są tego świadomi, moim skromnym zdaniem powinni uświadamiać nieświadomych. Trochę się rozgadałem, moi drodzy, a ja też nie mam całego dnia. Jeśli o mnie chodzi, moi drodzy, to ma tyle. E, ja się z wami żegnam. Papa.